Disco polo jest absolutnym fenomenem w polskim świecie muzyki. Gwiazdy reprezentujące ten styl robią gigantyczną karierę, ostatnio jednak najgłośniej jest o Zenku Martyniuku oraz jego synu. Teraz Daniel po raz kolejny zaskakuje, nagrał bowiem swoją żonę po porodzie. Disco polo szybko pokonało drogę od niszowej muzyki weselnej do stylu, który obecnie króluje na salonach, a koncerty gromadzą tysiące Polaków. Szczególną popularnością cieszy się Zenek Martyniuk, który jest niezwykle lubiany nie tylko przez swoje przyjazne usposobienie, ale i różne akcje charytatywne i pomoc biednym, w które się angażował. Ostatnio jednak muzyk musi intensywnie walczyć o swoje dobre imię, a wszystko przez kontrowersje wywoływane przez jego syna. Daniel raz po raz ma problemy z policją, głośno było także o jego kłopotach osobistych, a teraz po raz kolejny wstrząsnął Polakami. Syn króla disco polo nagrał swoją żonę zaraz po porodzie. Film i jego treść oburzył niejednego z widzów. Król disco polo będzie w szoku. Jego syn zrobił relację z sali poporodowej o walce Daniela M. Z żoną Eweliną rozpisywały się wszystkie polskie media. Wydawało się, że uczucie między nimi całkiem się wypaliło, narodziny ich córki jednak były przełomem. Syn króla disco polo odwiedził żonę na sali poporodowej, z której niespodziewanie postanowił przeprowadzić relację na żywo na Instagramie. Noemi urodziła się nie 13, lecz 12. Nie ma na imię Laura, tylko Noemi. Jesteśmy już razem. Ja częściowo przepraszam Ewelinę. Wy nie wiecie, jaka jest prawda, Ewelina mi pewnych rzeczy nie wytłumaczyła.
Ale was to nie powinno interesować. Pewnie około 20 milionów ludzi w Polsce jara zielsko i będzie sobie jarać, mówił. Słowa te wywołały prawdziwy skandal i oburzyły Polaków, na tym jednak się nie skończyło. Dalej mężczyzna głośno oświadczył, że nie ma zamiaru odwiedzać rodziców dziewczyny, a w szczególności jej mamy. Jadę już do hotelu po odwiedzinach u Eweliny, nie zamierzam jechać do jej rodziców, w szczególności jej mamy. Byliśmy z Eweliną zgodni do umieszczenia filmu i zdjęcia. Ale jak zwykle jest jedna osoba, której coś nie pasuje, pani Bogusia. I jak zwykle doprowadziła do kłótni. Może ktoś jej przetłumaczy w końcu, mówił. Polacy są oburzeni zachowaniem Daniela M. Jak można się domyślić, słowa o częściowym przebaczeniu oburzyły Polaków, którzy już od kilku tygodni uważnie śledzą życie osobiste mężczyzny. W internecie pojawiły się dziesiątki komentarzy internautów, którzy nie mieli litości dla syna króla disco polo. On ma coś z głową. Typowa patologia, pisze oburzona internautka. Już mu zielsko zlasowało totalnie mózg. Szkoda tylko tego dziecka, bo będzie wychowywane w patologii, twierdzi kolejna. Po tym wszystkim ty ją częściowo przepraszasz? Na kolanach powinieneś błagać o wybaczenie za to wszystko, co przez ciebie wycierpiała, dodaje następna.